Cześć, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku ze Stajni Marzeń. Dzisiaj już nagrywam do końca. Ile materiału na tyle odcinków podzielę, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać. Jeśli wyjdzie z tego dwa odcinki, to prawdopodobnie w niedzielę. No na pewno się odcinek pojawi. Ale nie wiem, czy się wtedy te dwa pojawią, czy jakoś w tygodniu się pojawi, że nie będzie tak, że... Że no będą dwa filmy w tygodniu, a nie jeden. Więc let's go. Witam Ameyi. Ania chciałaby odebrać flagi, tak? Niestety jest drobny problem z jej zamówieniem. Wydaje mi się, że jesteśmy już końcówka taka straszna. <laughs> Widzisz, skończyły mi się barwniki do flag, więc wszystko są szare. Ania na pewno nie będzie zadowolona, jeśli dostarczę jej szare flagi. Rozumiem, że jest to problem, ale mam pomysł, jak go rozwiązać. Porozmawiać z Kamilem, jest, na... jest nie tylko utalentowanym muzykiem, ale też pomaga mi z barwnikiem tkanin. Chyba barwieniem. No, jest tak jest. Gerardowi znowu zabrakło barwników, a tobie potrzebne są kolorowe flagi na arenę Słonecznej Dolinie. Rozumiem, a więc to tam Judyta planuje wystrzelić z imprezą dla absolwentów obozu jeździeckiego podczas ferii wiosennych. Na pewno chciałbym zrobić dobre wrażenie na rodziców, żeby wysłali swoje dzieci z powrotem na obóz letni. Letni tam było chyba tak. <laughs> Zobaczymy, co da się poradzić. Aby uzyskać niebieski kolor, potrzebuję niebieskiej gliny. To świetny barwnik, znajdziesz ją na plaży. Przynieś mi trzy grudki. I kurde, jak tak po kolei będą te, te, to się wkurzę. Ale chyba było tak. Uj. Będę dojada? Tak, chyba tak. Nawet tak jakoś polecimy. Już chcę, już mam dość tej gry. <laughs> Ja już chcę, ja już chcę let, lato. Tak, yy, zrobiłam wyścigi ładnie, elegancko. To jest ten Lindy, który mówiłam, że się baguje, że to srebro zrobiłam, ale już nie mogę odebrać, więc smuteczek. Ale tak to już mamy wszystko porobione. dziesięć mamy, o. I myślę, że jest ok, bo skoków w tej grze nie ma, to nie muszę koksić. Ale mi się zawsze wydawało, że szło to wymaksować wszystkie te te. Nie wiem, nie wiem, gdzie ja żyłam. <laughs> Może mi się to przyśniło. A tylko coś mi uderzało, a to kot ogonem o panele. Dziś gość specjalny w tle. Kot. Po raz kolejny chyba. Wydaje mi się, że on gdzieś tam na jesiennej części mi przeszkadzał.
I ja nie zauważyłam tego, proszę Państwa. Mamy w końcu... A, dobra, ja mówię, co to za żółta kropka tam jest, ale to są te mistrzostwa już tam. Ale proszę Państwa, mamy w końcu wszystkie elegancko. Nie flagi, tylko te miejscowości ładnie podblokowywane. Gdzie jest to ostatni? To chyba na górę muszę wjechać. <clears throat> Ale jestem ciekawa w tamtych częściach, gdzie tamte lokalizacje były. Czy ja naprawdę byłam takim debilem i ja nie wjechałam gdzieś, a mi się wydawało, że całą mapę objechałam. Nie mam pojęcia. Ale chociaż tutaj są usatysfakcjonowane, ale tymi medalami nie są usatysfakcjonowane. Jest mi przykro, że to nie działa. Ale że oni jakoś tego błędu nie zauważyli, bo tą grę akurat, mówię, Stajnia Marzeń mam na wszystko na płycie, więc no, oni przed wydaniem musieli sprawdzić tą grę jakoś. Jeszcze okej mieć ten błąd, kiedy pobrana z internetu, ale no z płyty mam ją, więc no. I w końcu lato zaczniemy. Ja już chcę lato, ja już tak kocham lato, to <clears throat> nigdy jej do końca nie przeszłam, ale ja kocham za westerna, którego w realu nie przepadam za westernem, ale w gierkach lubię ten motyw. Świetnie, niebieski kolor mamy z głowy. Jeśli chodzi o żółty barwnik, korzystam zwykle z mieszanki kwiatów, ale teraz nie kwitną, więc zamiast tego użyjemy soli spiżowej. Można ją znaleźć na skałach koło plaży. Przynieś mi przynajmniej pięć kryształów żółtej soli. A tu z tej strony na szczęście. Co ty robisz? Na co polujesz? Nie skacz na mnie. Dziwnie patrzy. On poluje na coś, ale nie wiem na co. Mam nadzieję, że nie moją rękę na klawiaturze. Tu nie ma nic takiego. Nie patrz tak nawet. Dobra, położył się i mi się myje. To dobrze, dobrze. Zrezygnował z polowania. No i żółty barwnik załatwiony. Został tylko jeden. A teraz czerwona kora. Znajdziesz ją na niektórych drzewach w lesie, jak tylko wyjdzie z bawisty. Wystarczy, że znajdziesz mi pięć kawałków kory, powinno wystarczyć. Jak on patrzy, jak gierkam. Nie w tę stronę. Zaciekawiony.
Ojć. Ale chociaż nie mruczy, bo wtedy mruczeniem trochę było go słychać. Wychowany. Wychował się. Wystarczy, a teraz wszystko gotowe. Chyba. <laughs> Dobrze, Ameyi, udało ci się znaleźć wszystko, czego potrzebujesz. Włożyłem ci barwnik do torby, którą musisz zanieść Gerardowi do sklepu w Bawiście. Dzięki. Cześć, mordeczko. Wszystko jest w torbie? To doskonale. Ania na pewno będzie zadowolona. Dam ci znać, kiedy skończę przygotować flagi. Jeszcze jedno, Ameyi. Czy możesz mi pomóc znaleźć ten drobny upominek Kamilowi w podzięce za pomoc? O, money, money. <laughs> Daj, daj. A ja? To ja zbierałam. Też na pół robimy. Co, zapłata od Gerarda? To bardzo miło z jego strony, ale to ty odpowiadasz za większość sukcesu, więc proszę weź połowę. Dzięki. Połowę? pięćset dostałam. Jezu, tysiaka dostał. Nieźle. Aha, wykrakałam chyba, zaczyna mruczeć. Nie mrucz. Aha, i tu mam żółtą? A, bo dobra, wracam. Po barwniki. Wszystko gotowe, oto flagi, w sensie flagi. Przyznam, że chyba lepszym nigdy nie zrobiłem, ale dzięki pomocy Kamila w, w doborze barwników możesz zabrać te flagi do Ani na arenę w Słonecznej Dolinie. Swoją drogą to fantastycznie, że zdecydowała się wrócić do nas, prawda? Ok, jedziemy do Ani. Hmm. Ani, ale ona tu jest, a tu co jest? To chyba tu pojedziemy pierw. Oj. Może on znowu na coś poluje, nie poluj na mnie. <laughs> Jak wyskoczył, ja się boję. Ja lubię koty, ale ja nie lubię, jak one na mnie skaczą albo coś mi robią, bo one mają wtedy przechlapane u mnie. O, obciera się o mnie, to dobrze. To miło. Nie gryziemy tego stóp, proszę. Zaraz cię wypuszczę. Ty już coś... Nie skacz! <laughs> Bo prędzej, jak ja już sobie tu ogarniałam wszystko, to mi wskoczy na klawiaturę. Trochę się bałam, że do kogoś coś napiszę, <laughs> a później będą chciała się tłumaczyć. To nie ja, to kot. Na zdrowie, kocie. Uch! Co, czemu tutaj to jest?
Och? Nie, nie mam. Widzieliście to? Czemu brąz tu był? Aha, okej. Dobra, nieważne. I tak mamy żółtą kropkę tu jeszcze w stajni. Oho, stoi przy drzwiach, to zaraz trzeba go wypuścić. Już idę. Czekaj. Muszę dojechać. Dojadę i cię puszczę. Nie każ mi drugi raz rozpędzać tego konia. <laughs> Witaj, Ameyi. Dziś mogę prosić o przysługę. Wybieram się wieczorem na spotkanie z Laurą Krzaczkiewicz, ale nie chcę zostawić małego Jonasza samego. Rozmawiałem z Beatką z domu w górach i zgodziła się nie zaopiekować, ale nie może po niego przyjść. Czy możesz zabrać Jonaszka do niej? O Boże, dziecko mam w ekwipunku. Nieźle. Chodź dziecko, ty też idziesz. Przychodź. Chcesz wyjść? Mry, mry? Mry, mry do mikrofonu? Dobra, idziemy. No, jesteś. Ramek już dzwonił i powiedział, że do mnie zajrzysz. Śliczne maleństwo, prawda? <laughs> Zobaczę tylko, jakie ma pu pucołki. Och, dobrze. Dzieciak oddany, to wracamy już do Anny. Ale ładna sceneria tam. Piotraczek, tego nie było ładne. A, mogłam nockę wziąć. No dobra, oddam questa. Świetnie, te flagi dodadzą arenie blasku i splendoru. Wszystko będzie gotowe na obóz jeździecki podczas ferii wiosennych. Ameyi, dzięki za pomoc przy flagach. Teraz potrzebuję jeszcze ostatniej rzeczy. Możesz pomóc mi w ich zawieszeniu wokół areny? Czy to już ostatnie zadanie, nie licząc tamto? Dobra robota, teraz jesteśmy gotowi. Możemy już tylko czekać na przybycie uczestników obozu jeździeckiego. Wow, jedziemy na te, ale idę w spanko i ogarnąć konia.